Co jest najbardziej y, smart w Warszawie dzisiaj, pana zdaniem? Ja mam swoje trzy typy, ale ciekaw jestem, y, y, jaka jest pana smerfna albo smart trójka.
Mhm. Myślę, że to wiele zależy od tego, jakie kto ma potrzeby i co załatwia, jakie sprawy.
Mhm.
Dla mnie topowymi sprawami na pewno są rowery, czyli cała Veturilo, tak, aplikacja, która pozwala wynająć rowery.
Czyli Veturillo.
Nieraz wynajmowałem, mimo że mam swój, ale czasami się przydaje podjechać kawałek na krótki dystans.
Mhm.
Ja dużo też pracuję w różnych miejscach, spotykam się z klientami, z kolegami, z koleżankami, mhm. więc to jest dla mnie jeden z takich top trzy. Druga rzecz, która jest dla mnie bardzo przydatna, znowu będę tendencyjny, z, z transportem publicznym związana, to jest Mobiwawa.
Mhm.
No ja jestem warszawiakiem, więc używam tak, używam aplikacji, która zawiera długoterminowe bilety.
Aplikacja.
Ma też, mało kto wie, oferuje zniżki, na przykład na Muzeum Warszawy można otrzymać zniżkę przy wejściu, plus no, pozwala lepiej poruszać się po mieście, więc to byłaby taka druga rzecz.
Mhm.
A trzecia rzecz, to trochę może przez żonę i to jest jakość powietrza, czyli informacje o...
Mhm. Czyli sprawdzanie jakości powietrza przez aplikację.
Tak, tak, przez czujniki, przez informacje mogę sobie sprawdzić, czy nadchodzi ten okres, czy jest smog, czy go nie ma.